Siemanko, moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo i dzisiaj mam dla Was bonus $30 w Cyber Monday od giełdy Bybit. No i tutaj z okazji właśnie tego święta, czy też nie święta, jak każdy je to inaczej nazywa, w każdym razie Cyber Monday, mamy tutaj 72 godziny na wykonanie zadania. Uwaga, czas jest mocno ograniczony, bo jest do 1 grudnia, 59 minut po północy. No i jeśli chodzi o udział, zasady są banalnie proste, ale jeszcze tak w ramach przypomnienia, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie kliknij subskrypcję, zostaw dzwoneczek, kliknij łapkę w górę i jakiś komentarz pod wideo też będzie tutaj mile widziany. A jeśli jeszcze nie macie na naszym Discordzie, to oczywiście tutaj znajdziesz link bezpośrednio do naszego Discorda. Wystarczy, że na YouTube klikniesz właśnie w tą taką planetę. Niestety ikonka się jeszcze Discorda tutaj nie zaczytuje, a przeniesie Cię bezpośrednio do naszego Discorda. A teraz trochę o warunkach promocji. Ogólnie rzecz biorąc, taki otwarty konkurs dla wszystkich, no to jest kwalifikacja dla 300 randomowych osób z wylosowaniem puli 9000 dolarów. Ale tutaj mam specjalny link polecający, który umożliwia mi Wam danie dodatkowej puli, czyli jakby zapewnione $30 dla nowych użytkowników, którzy wykonają tutaj depozyt w postaci 100 dolarów w dowolnej kryptowalucie czy też coinie, zrobią trade na spocie i derywatywach i wtedy mogą już potwierdzić bonus $30. A przy okazji ten drugi dodatkowy bonus również jest brany dla Was pod uwagę w puli tutaj wszystkich osób, które biorą udział w losowaniu. No oczywiście, żeby wziąć też udział w tym losowaniu, w tym drugim konkursie, czyli nie tych pewnych 30 dolarów, tylko tych dodatkowych jeszcze 30 dolarów, to wchodzimy na tą stronę, którą macie też właśnie w Discordzie, w którą przed chwilą kliknąłem. No i mamy tutaj właśnie przycisk Join, tylko o, jest tutaj właśnie taki na szaro w tej chwili. Ja bym musiał się wylogować z giełdy Bybit, bo jestem w tej chwili właśnie zalogowany. No i wtedy ten przycisk jest podświetlony tak jak tutaj na dole, czyli na żółto. Ale że ja już nie mogę skorzystać z tej promocji, no to mam go tutaj teraz na szaro. Aczkolwiek wy będziecie mieć taki kolor jak tutaj sign up, czy też deposit. Właśnie się wylogowałem, żeby Wam pokazać. Mamy ten przycisk teraz Join na żółto, więc w niego klikamy. No i po prostu jest rejestracja z promo or referral code. Oczywiście wy rejestrujecie się wcześniej z linku, który znajdziecie też na Discordzie, czy też w opisie postu, z którego tutaj dotarliście. Ewentualnie jeszcze z tego wideo w opisie zawsze znajdziecie wszystkie linki, które są omawiane bezpośrednio właśnie w tym wideo. Także, moi drodzy, to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze krótkie wideo. Pamiętajcie, że rejestracja z tego właśnie specjalnego linku upoważnia Was do dostania tych dodatkowych, jakby pewnych 30 Dolarów bonusu, a przy tym jeszcze nadal możecie się ubiegać o ten taki oficjalną nagrodę właśnie z puli 9000 dolarów, czyli po 30 dolarów dla 300 kwalifikujących się osób. Także moi drodzy, powodzenia, nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji tego kanału, dzwoneczku, łapce w górę, komentarzu, no i koniecznie wbijajcie na naszego Discorda. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!